Wyremontowany wiatrak zasłużył na to, by miał imię. To będzie imię młynarza.
Za sprawą pana Filipa.
W Rydułtowie Nowym, który jest wyremontowanym koźlakiem, który dzisiaj dostał na imię Marceli. Kiedyś w wiejskiej chałupie znajdowało się takie żarno, było przybite do ściany. W taki sposób takie mlewo, jak było kilka razy przepuszczone i kobieta miała bardzo liczną rodzinę, to z takiego mlewa można było wypiec bezpośrednio chleb. Jak była bardzo duża, liczna rodzina, to było potrzeba 15 kg takiego urobku, takiego mlewa, żeby wypiec 10 bochenków chleba po 1,5 kg. Był ustawiony do kierunku wiatru i miał zapierzone śmigi. To kolejną czynnością młynarza było pociągnięcie za te liny, podniesienie tego stawidła do góry, tej belki. Jak podniosło się stawidło do góry, to automatycznie te biczycho, które znajduje się na kole walecznym, ta część zluzowała się. Jak się zluzowała, to wtedy te palce tego koła walecznego zazębiały się z tym cewiem. Te cewie poprzez metalową sochę napędzało górny kamień, który był biegun, on się obracał. Miał nacinane rowki, żeby odprowadzać gotowy urobek na zewnątrz. Dolny kamień leżał nieruchomo. Tu w tym miejscu był kosz zasypowy. W kosz zasypowy wchodziło, zależy od wielkości, 120 kg ziarna. Jeżeli pod spodem, pod koszem zasypowym była korczyna, ta korczyna chodziła tak sobie na boki. Jak chodziła tak sobie na boki, to do oka kamieni spadywały ziarka. Te ziarka były rozgniatane poprzez jeden kamień i transportowane na zewnątrz. W koszu zasypowym nie mogło braknąć ziarna, dlatego że jak brakło ziarna, to młynarze mówili, że wiatrak chodzi boso, chodzi pusto. I między jednym kamieniem a drugim nie było mlewa, tego chłodziwa, następowała wysoka temperatura i w każdej chwili mógł się taki wiatrak zapalić. Była na nią gaza młynarska i ten bęben obracał się Jak się obracał, to ta grubsza frakcja była przesuwana grawitacyjnie do tyłu. Spadywało to do worków albo do podajnika kubełkowego i znowu wracało do kosza. Znajdując się w tym wyremontowanym obiekcie, rzadko jest trafić na takie obiekty, żeby była zachowana calutka linia technologiczna. Wszystkie urządzenia, wszystkie rzeczy. No, tak dzisiaj to wychodzi, jakby młynarz poszedł na obiad i za pół godziny pan Marceli może wróci i opowie coś więcej. Ja z tego miejsca chciałem podziękować tutaj właścicielom tego wiatraka za zaproszenie. No i oraz panu Filipowi Tomaszewskiemu za to, że no trochę serduszka włożył w to i uratował kolejny wiatrak na ziemiach wielkopolskich. Dziękuję bardzo. Cała ta budowla wiatraka opiera się na tym słupie, na tym stembrze. Tu jest mącznica. Jeżeli przy pomocy dyszla chwyciłby i chciałby wiatrak obrócić, to ta podłoga, na której stoimy, razem z tymi wszystkimi urządzeniami będzie się obracać wokół tego pionowego słupa stembra. Tu jest taki otwór i przez ten otwór młynarze wpychali między jedną płaszczyznę a drugą świńską szczecinę. Szczecina była rozgniatana i to był taki proces smarowania <laughs> tego miejsca, tego łoża, na którym znajduje się po prostu <coughs> mącznica. Tu znajduje się mlewnik walcowy. Te urządzenie służyło do rozgniatania ziarna na kaszę. Tu były takie specjalne walce ryflowane i między jedno złoże a drugie walcy wpadywało ziarna i te ziarna były rozgniatane, rozcinane i powstawała kasza. Znajdujemy się na dolnej części wiatraka. Tutaj trochę ta konstrukcja wiatraka jest zabudowana na potrzeby. Tu jest zaszczał kozioł. Tu są dwa pojazdy. Te dwa pojazdy opierają się na siodle. Tu jeszcze powinien być dyszel i przy pomocy tego dyszla cała tutka ta budowla chodziła. Te dwa pojazdy obracały się tu na tym siodle. Tutaj też te łoże na tym siodle było smarowane, dlatego żeby po prostu było lżej ten cały wiatrak obrócić.